25. niedziela zwykła roku A. O czym czytania tej niedzieli? Myślę o tym, że Bóg myśli inaczej, że Jego myślenie nie zawsze wpisuje się w nasze ludzkie schematy myślenia. Wielki jest Bóg, warto do Jego myślenia dostosowywać swoje, a nie próbować robić odwrotnie. O Bogu Ewangelia tej niedzieli to przypowieść o robotnikach w winnicy, z których jedni pracują od rana, potem sukcesywnie przychodzą następni, a ostatni pracują od godziny 11, czyli od 5 po południu do 6 wieczora, czyli jedną godzinę. Gospodarz każdemu daje tyle samo. Wielu z nas, bo myślę, że nie wszyscy, burzy się na coś takiego. No jak gospodarz może zrównać tych, którzy pracowali cały dzień, z tymi, którzy pracowali tylko jedną godzinę? A gospodarz mówi tym, którzy się właśnie burzyli, czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Chcę też dać temu, który nie miał okazji znaleźć pracy. Denar to było wynagrodzenie za jeden dzień pracy i gospodarzowi żal się zrobiło tych, których nikt nie najął. Oni nie mieli z czego żyć. To on im dał też po denarze. Czy to niesprawiedliwe? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie, ale gdy spojrzeć na to z perspektywy Boga i życia wiecznego, widzimy, że to jak najbardziej prawdziwe. Pojawiały się w historii teologii takie koncepcje, że niebo będzie różne dla różnych. Jedni będą bardziej szczęśliwi, drudzy będą mniej szczęśliwi. Przyznaję, że mnie te koncepcje nieobecne dzisiaj w katechizmie Kościoła katolickiego mocno niepokoiły. Dlaczego? Bo jak będąc w pełni szczęśliwym, można myśleć, że można by być jeszcze bardziej szczęśliwym i zazdrościć innym szczęścia. No to się jakoś kłóci dla mnie z niebem. Bóg jest właśnie tym, który chce dać tym, którzy od samego rana pracują, są uczniami, Jego uczniami, uczniami Chrystusa od dzieciństwa, od młodości, ale chce też dać tym, którzy pod koniec życia nawrócą się całym sercem do Niego. Czy jest niesprawiedliwy, jeśli mam pełnię szczęścia w niebie? Cóż, czuć się pokrzywdzonym, że inni są tak samo szczęśliwi. Przecież nic nie stracę. Ja jestem w pełni szczęśliwy.
O człowieku pisze święty Paweł w liście do Filipian, którego fragment słyszymy tej niedzieli jako drugie czytanie, że dla niego żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Podobnie pisał do Rzymian tydzień wcześniej. Nikt nas nie żyje dla siebie, nikt nie umiera dla siebie, ale tu mocniej akcentuje, że czy żyjąc, czy umierając, żyje dla Chrystusa. Jeśli potrzebny jest jako żyjący, to fajnie, ale będzie się cieszył, że umrze, kiedy umrze, bo będzie już blisko Chrystusa. Dla mnie żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Życie człowieka nie jest po to, powtórzę się, bo tydzień temu mówiłem podobnie, nie jest po to, żeby coś na tej ziemi ugrać. Ma wielki sens na przykład zrodzenie dzieci, wychowanie ich na dobrych ludzi, bo to przyszli obywatele nieba. Ma na pewno sens na przykład pieczenie chleba czy inne proste rzeczy, bo tego potrzebują ludzie, ale żeby potem żyć i spełnić swoje powołanie. Ale jaki ma sens osiąganie niesamowitych sukcesów, bycie na pomniku? Bardzo niewielki. Tak, po każdym z nas zostanie pomnik, po większości, na którym napiszą imię, nazwisko, datę narodzin, datę śmierci, ale to w porządku. Gorzej, jeśli ktoś oczekuje, że postawi sobie wielkie pomniki za życie albo po śmierci mu postawią wielkie pomniki. Z perspektywy wieczności nie ma to wielkiego znaczenia i warto chyba tak patrzeć na swoje życie z perspektywy wieczności. O nadziei sięgam do pierwszego czytania, to fragment końcówki Izajasza, tak zwanego Trito Izajasza. To już czas, kiedy Izrael wraca z niewoli babilońskiej, albo ma wrócić, albo już nawet wraca z niewoli babilońskiej. To czas bardzo trudny, bo porzucają to swoje już jakoś ustabilizowane życie na wygnaniu. To już są chyba wnuki albo jeszcze dalsi potomkowie tych, którzy zostali wygnani z Jerozolimy. I mają wracać do tej Jerozolimy, w której trzeba będzie zaczynać wszystko od nowa. Na dodatek w otoczeniu trochę wrogim, bo tu są już nowi mieszkańcy, a tu wracają Żydzi i zaczynają się panoszyć. Ważną dla nich i trudną sprawą było to, że pamięci mieli, tej zbiorowej pamięci z opowieści dziadków, mieli obraz wspaniałej świątyni Salomona. A kiedy odbudowali świątynię, ona była byle jaka.
A Izajasz, znaczy Bóg przez Izajasza mówi: moje myśli nie są myślami waszymi, moje drogi nie są waszymi drogami, nawróćcie się. Tu nie chodzi tylko o nawrócenie moralne, ale to nawrócenie mentalne. Patrzcie tak, jak ja patrzę. Wy chcecie, żeby to odbudować to, co było stare? Niekoniecznie. Ja tu sprawiam nową rzecz, która z mojej perspektywy, mówi Bóg, jest ważniejsza. Myślę, że to ważne wskazanie dla nas także dziś. My też czasami myślimy, zawalił się stary porządek świata, w którym Kościół odgrywał wielką rolę, biskupi odgrywali wielką rolę, wszystko inne. A może właśnie tak ma być? Może Bóg czyni wszystko nowe, może Jego myśli są ponad tymi naszymi myślami, Jego drogi ponad naszymi drogami. Warto dostosowywać swoje myślenie do tego myślenia Boga, a właśnie zrobienie czegoś takiego jest powodem naszej nadziei. Bóg jest z nami na pewno, nie stanie się nic z perspektywy wieczności tak naprawdę do końca złego.